Witam gorąco i bardzo serdecznie w kolejnym podsumowaniu dnia w Norwegii. Zapraszam. I króciutko na temat tego złego człowieka, bo i tak mówimy o nim zbyt wiele. Największy norweski masowy morderca nie może ubiegać się o przedterminowe zwolnienie. Tak jednogłośnie zadecydował norweski sąd. Ja jednak bym go zwolnił, ale wysłał na wojnę do Ukrainy, aby bawił się w swoją ulubioną zabawę, czyli w strzelanie do bezbronnych. Jednak tym razem to on nie miałby broni, a inni i jedni, i drudzy broń by mieli, a strzelali do niego. Norweska firma Zaptec, która produkuje ładowarki do samochodów elektrycznych, znalazła się w bardzo nieciekawym położeniu. Jej logo to litera Z, tak samo jak symbol rosyjskiego ataku na Ukrainę, który nazywany jest również nową rosyjską swastyką. I jako że problem jest duży, bo Z nie kojarzy się już z Zorro, a ze zbrodniami wojennymi, firma Zaptec musi coś z tym zrobić i zrobiła. Zamiast samej litery Z, teraz w jej logo będzie cała nazwa. A ja ze swojej strony życzę dużych i owocnych sprzedaży. Szukano, szukano, ale jednak nie znaleziono winnych zerwanego kabla. A chodzi o bardzo drogi kabel, bo światłowód łączący Svalbard z kontynentalną Norwegią. Śledztwo trwało od stycznia, jednak nie wykazało nic, poza tym, że w okolicy awarii pływał rosyjski statek. Jako że ostatnio Rosja kojarzy się z wszystkim, co najgorsze, to jednak i w tym przypadku nie można było postawić zarzutów, bo nie znaleziono żadnych dowodów. A ja trzymam kciuki, żeby akurat na tym statku pływali ci dobrzy Rosjanie, którzy nic nie niszczą, a budują. pierwszego lipca w życie wchodzą nowe przepisy dotyczące pracy zdalnej. Ministerstwo Pracy poinformowało, że czas pracy ma takie samo znaczenie w przypadku pracy w biurze, jak i pracy pracownika w domu. Czyli krótko mówiąc, jeżeli pracujesz w biurze, to musisz tak samo długo pracować w domu, a wszelkie zmiany muszą być zapisane w umowie. Także pracowniku, znaj swoje prawa, nawet jeżeli pracujesz w ładnej, wyprasowanej koszuli z krawatem, a na nogach masz dresy. Norweski student Håkon marzył, aby zostać pilotem myśliwca. Uczył się pilnie ranki, wieczory do momentu, kiedy zbotoksowany dziad z Moskwy wpadł na pomysł zaatakowania Ukrainy. I jako że Håkon ma mamę, która urodziła się w Rosji, jego marzenia zostały przekreślone. Pomimo tego, że tata jest Norwegiem, Håkon urodził się w Norwegii, a mama od dwudziestu sześciu lat mieszka w Norwegii, ale jej rodzice za to mieszkają w Rosji, to Urząd Bezpieczeństwa, norweski Urząd Bezpieczeństwa nie wydał zgody na to, aby Håkon mógł kiedykolwiek zostać pilotem myśliwca, ponieważ znając rosyjskie zwyczaje, Rosja może wpłynąć na dziadków Håkona, którzy wpłyną na mamę Håkona, która będzie chciała wpłynąć na Håkona, aby sabotował na rzecz Rosji. I tą sensacyjną wiadomością kończę dzisiejsze podsumowanie dnia, życząc Wam spokojnego popołudnia, spokojnego wieczoru, wyspanej nocy i bezproblemowego czwartkowego poranka. Trzymajcie się, dzięki, cześć.